Witajcie, dzień dobry, sobotni poranek, bardzo piękna pogoda i jest o czym mówić, jeżeli chodzi o sprawy polityczne. W piątek rozpoczęła się taka dwudniowa konwencja Prawa i Sprawiedliwości, konwencja programowa, która odbywa się w Katowicach. No i tam mamy burzę mózgów. Eksperci na różnych tam panelach, forach dyskusyjnych, eksperci i politycy PiSu prezentują różne pomysły, które miałyby po prostu zlepić się później w jeden duży program wyborczy Prawa i Sprawiedliwości i w propozycje Prawa i Sprawiedliwości na rządzenie do następnych wyborów, tak jak pięćset plus wcześniej było i tak dalej. To wszystko, co Prawo i Sprawiedliwość zapowiadało, będzie chciało też zrobić ponownie, prawda? I padły różne dziwne propozycje, nie do końca uważam dobre, które stały się obiektem bardzo dużej krytyki ze strony polityków Konfederacji. No ale podkreślmy jedną rzecz. Nie stricte całej Konfederacji, ale tutaj polityków Nowej Nadziei i Sławomira Mentzena. Dziwić się Konfederacji, że krytykują aż tak mocno? Tak, można się dziwić, że aż tak mocno, no bo to, co wczoraj się wydarzyło w sieci, zwłaszcza na portalu X, przekroczyło kolejny raz taką normalną formę krytyki i debaty publicznej. Znaczy, jest jakaś grupa ludzi w Konfederacji, plus działające ich trolle, boty, które ruszają do ataku na Prawo i Sprawiedliwość niczym Platforma Obywatelska, co naprawdę nie wygląda dobrze i mój osobisty niepokój również budzi. Bo o ile ja sam skrytykowałem te pomysły Prawa i Sprawiedliwości, to mm, merytoryczna krytyka nie jest niczym złym. Krytyka, w której już zaczyna się hejt, uderzanie i obrażanie przeciwnika, to czyli to, co rozpoczynali często politycy Platformy Obywatelskiej wobec PiSu, to jest dla mnie rzecz niedopuszczalna i to jest rzecz, która powoduje, że w przyszłości te dwie partie, te dwa ugrupowania, jeżeli byłaby taka szansa, nie będą mogły stworzyć koalicji. No bo po prostu przekroczony zostanie Rubikon, przekroczony zostanie taki moment, który będzie decydował o tym, czy da się z kimś współpracować, czy się nie da. Co budzi krytykę? Również moją, bo mi się nie podobają te pomysły. Wyraziłem to na portalu X. Przede wszystkim pomysł, który mówi o tym, że sto tysięcy złotych będzie przeznaczone na trzecie dziecko. Jeżeli jakaś rodzina ma na przykład dwójkę dzieci, będzie miała trzecie dziecko, dostanie bon mieszkaniowy sto tysięcy złotych na wkład własny na mieszkanie.
Pomysł to jest absurdalny, no bo nic to nie zmieni takiej parze. Par, które mają trójkę dzieci, jest naprawdę bardzo mało i wątpię, że jeżeli jest jakaś para, która ma dwójkę dzieci, to akurat z powodu tego bonu zdecyduje się na trzecie dziecko, ponieważ mieszkanie kosztuje milion złotych i trzeba je spłacać później przez kolejne dziesiątki lat i to jest naprawdę duży problem. I ten bon milion złotych naprawdę, te, ten bon sto tysięcy złotych na wkład własny no niczego nie zmienia, bo komuś będzie po prostu dochodziła rata za mieszkanie. Padł też pomysł, że jeżeli ktoś ma jedno dziecko, to będzie miał czterdzieści tysięcy złotych wkładu własnego na mieszkanie. No, nie jest to dobre, że państwo będzie dawać ludziom pieniądze, żeby mieli na wkład własny na mieszkania. Dlaczego? Bo ponieważ kolejny raz wzrosną ceny mieszkań, więc nic to nie da. Kolejny raz po prostu więcej będą zarabiać banki i deweloperzy. Znaczy, jeżeli cokolwiek chce państwo robić dla osób, które chcą mieć dzieci i posiadać dzieci, to niech państwo po prostu obniża im podatki. I to jest najlepsze, co można zrobić. I u mnie też to kontrowersję wywołało. Skomentowałem, że nie podoba mi się ten pomysł, ale to mówię, to jest moje zdanie. Mam nadzieję, że takie, takie rzeczy zostaną dopracowane. Padł również pomysł, który też mi się nie podoba, autorstwa byłego prezesa Giełdy Papierów Wartościowych, Marek Dietl, chyba tak się ten gość nazywa, rzucił na panelu taki pomysł, żeby zlikwidować kwotę wolną od podatku i każdemu wprowadzić dochód gwarantowany w wysokości pięciuset złotych miesięcznie. No to też mi się nie podoba. No, z całym szacunkiem, ale jest to absolutnie e, głupi pomysł. No, zacznijmy od tego, że według wyliczeń pana Dietla sto sześćdziesiąt miliardów złotych miałoby kosztować taki program dochodu gwarantowanego dla każdego, a zlikwidowanie kwoty wolnej od podatku dałoby mm, oszczędności na poziomie siedemdziesięciu miliardów złotych. Czyli i tak byśmy bardzo dalej dopłacali do tego programu, a mamy przecież gigantyczny deficyt finansów publicznych. Mało tego, osoby, które pracują, byłyby karane tym, że nie mają już kwoty wolnej od podatku, a będą dostawać pięćset złotych. Ale osoby, które nie pracują, i w tym przypadku już osoby wszystkie pracujące będą się irytować, osoby, które nie pracują, będą miały dochód gwarantowany w postaci pięciuset złotych. No przecież to jest absurd. Znaczy to jest, a, to, to jest absurd na, na takim poziomie, że nie dziwię się, że Konfederacja ruszyła z krytyką. Wielu polityków ruszyło z krytyką. Tylko jest jedna bardzo ważna rzecz.
To, że ja napisałem, że mi się to nie podoba. I przy drugim pomyśle też podkreśliłem, zwiększcie kwotę wolną od podatku. Zwiększcie, dajcie nagrodę i bonus dla tych, którzy ciężko pracują, niech płacą mniejsze podatki. Jednak nie można dawać pieniędzy ludziom, którzy nie pracują. Co innego program pięćset plus na dziecko. Jeżeli jest samotny rodzic, który nie pracuje, dostaje ten program, okej, ale jednak wszystkim, którzy nie, nie pracują, dawać pieniądze, to jest absurd. To już jest wylanie dziecka z kąpielą. I wyraziłem to w sposób merytoryczny. Natomiast to, co zrobił i Mentzen, i różne trolle z Konfederacji, i różni działacze Konfederacji, to już wykroczyło poza e, granice normalnej krytyki. Znaczy, o, ta część Nowej Nadziei wczoraj, w mojej ocenie, e, bardzo mocno ruszyła na Prawo i Sprawiedliwość od samego początku mm, tej konwencji. Bo już wielu działaczy Konfederacji od samego rana zaczęło wrzucać takie screeny na portal X, że zobaczcie, te wszystkie panele Prawa i Sprawiedliwości bardzo mało osób ogląda w sieci. No rzeczywiście mało to oglądało na koncie Prawa i Sprawiedliwości i porównywali to na przykład z konwencjami wyborczymi Sławomira Mentzena. To jednak jest duża różnica. Konwencja w dużym napięciu, w trakcie kampanii wyborczej, a po prostu zwykłe panele podzielone na różne pokoje, bo na YouTubie Prawo i Sprawiedliwość robiło taką transmisję, różne pokoje i różne panele, różne dyskusje były, były w jednym czasie puszczane. No to trudno, żeby po prostu wszyscy to oglądali na, na, na kilkaset tysięcy wyświetleń. A jeszcze jest inny element, który odbierał z oficjalnego kanału PiSu ruch. Były to media społecznościowe oraz inne media, takie jak na przykład Portal X, bo tam też PiS robiło swoje transmisje, ale również Telewizja Republika, Telewizja w Polsce dwadzieścia cztery, które były na miejscu i pokazywały tę, tę konwencję. Ale warto jeszcze jedną rzecz podkreślić. Konwencję programową, gdzie były po prostu rzucane pomysły pod dyskusję, pod debatę, aby później te pomysły mogły się przerodzić w plan. Złe pomysły będą odrzucane. To nie jest jeszcze twardy program, z którym PiS chce iść do wyborów. Więc można o tym dyskutować. Ale żeby kolejny raz, tak jak politycy Konfederacji wczoraj, wracać do tego, tego o, o, tych wpisów o starym Kaczyńskim, stary dziad, w ogóle yy, dziadki, oni już nie mogą rządzić, oni tego, no to już jest naprawdę, uważam, mocna przesada. Jak później, jak później ci ludzie będą mieli stworzyć koalicję?
Po prostu szkoda. Szkoda tego czasu, który my poświęcamy na to, żeby mówić o, o Polsce, jeżeli później ktoś yy, na przykład będzie zdolny pójść w koalicji z Donaldem Tuskiem. Po prostu bardzo mnie to zaczyna niepokoić. Jeszcze kibicuję Konfederacji. Jeszcze tak. Yy, jeszcze mam nadzieję, że to jest jakaś gra, jakaś taktyka. Ale poziom ataku partii opozycyjnej na drugą partię opozycyjną, yy, która robi sobie swoją konwencję, no jest dla mnie czymś yy, nie do końca zrozumiałym. No bo jednak Konfederacja ma na kim skupić swoją uwagę, jest to ekipa rządząca. Ja rozumiem, że Konfederacja chce rywalizować o głosy z PiSem. Też to rozumiem, to jest naturalne w polityce, ale w ten sposób, jeszcze na portalu X, no na portalu X to jest walka ze zdecydowanymi. To jest takie okładanie się po prostu między sobą, yy, które nie przynosi wielkich korzyści, tak szczerze mówiąc. Sam się zastanawiam nad swoją obecnością na portalu X, bo to nie przynosi żadnej korzyści ani politycznej, ani żadnej. Po prostu to jest okładanie się wpisami, po prostu walka, często też za pośrednictwem botów yy, i trolli, która nie ma nic wspólnego z normalną dyskusją, ale wiele pokazuje. Nastrój, chęci, zaangażowanie do pewnych ruchów, w tym tutaj właśnie zaangażowanie do krytykowania PiSu. Co z tym będzie? Dajcie znać, czy wy wierzycie w koalicję PiSu i Konfederacji.